Ok, dzisiaj tak na szybko. Dotarł do mnie właśnie Goldenbox. To jest marcowy Goldenbox. On dopiero teraz, dzisiaj do mnie dotarł. Nówka sztuka. Zwracajcie uwagę, dzień dziewczyny na pazury. Ja jestem zaganianą mamuśką. Firma miała troszeczkę problem z dostaniem wszystkich kosmetyków, ponieważ część tych kosmetyków przychodzi z Anglii. A teraz wiadomo, restrykcje, inne bariery i trochę z opóźnieniem to doszło, dlatego ten box też był trochę spóźniony. Dobra. Tutaj mam ulotkę. No, ale będziemy sobie oglądać. Nie lubię na wolutce już zobaczyć, co tam na mnie czeka. Wolę sobie rozpakować i sama pooglądać. Ok. Co my tutaj mamy? Moi mili, jakieś prubencje. Nie, nie prubencje. To są maski. Maski, maski, maski z jakimiś kapsułkami. O, fantastycznie. Jeszcze takich masek nie widziałam. Hydro, kolejna z taką kapsułką. Wygląda to czadersko. Potem mamy maskę z Wen. To nam firma zdradziła już z wyprzedzeniem, którą nakładamy na szyję. Nigdy nie miałam maseczki na szyję. Miałyście kiedyś maseczkę na szyję? Ciekawa jestem, jak się sprawdzi. Potem tutaj mamy Dermika. Metamorfoza skóry suchej, ujedniający balsam. O, dla skóry suchej. Potrzebuję. Mam mega suchą skórę. Potem mamy z naturalnej firmy, która ma wspaniałe składy, ala. Delikatne mleczko, żel do oczyszczenia twarzy z aloesem. Kremowa emulsja do mycia twarzy. Fantastycznie, bardzo się cieszę. Słowianka, energetyzujący serum dodające blasku. Woda z liści brzozy, no fantastyczne składniki. Powiem Wam, polska firma przygotowana w Polsce. Z tego co widzę, to skład jest całkiem fajny. Tak na pierwszy rzut oka, bo ja to naprawdę się śpieszę. Bardzo się cieszę, wygląda zacnie. Poznaj moc eliksiru. Do dłoni i paznokci. No fantastycznie, dobrze, to wszystko, to wszystko. Tak jak widzicie, mega szybko dzisiaj nagrałam, 2 minuty ten filmik. Szybko jeszcze Wam pokażę, co ile kosztuje z tego pudełeczka. Czyli tak, maseczka na szyję kosztuje 47 zł. No szał. To jest strasznie dużo. Ja nie wiem, co mi to ta maseczka z tą szyją zrobi, ale lepiej niech to będą cuda na kiju, naprawdę. Balsam 20-30 zł. Eliksir do dłoni, to mamy małą próbeczkę. Kremowa emulsja do mycia twarzy 63 zł, z tego jestem bardzo zadowolona.
Potem mamy krem do twarzy lub serum. My dostaliśmy serum. Cena serum 70 zł. Maski, dwie maski w płachcie, każda po 24 zł, a za pudełeczko zapłaciłam 99 zł. No prawie stówę, ale jak widzicie, wartość tych produktów znacznie przewyższa to, co zapłaciłam. Ja podejrzewam, że ja każdy jeden z tych produktów wykorzystam bez problemu. Szczególnie bardzo się cieszę z tych produktów bardziej naturalnych, bo im więcej, im mniej, <laughs> znaczy się chemii się je pakujemy, tym lepiej. Fajnie się to wszystko wiosennie prezentuje. Te maseczki też wyglądają mega ciekawie. Także dużo testów przede mną. Dam Wam znać co i jak. Trzymajcie się. A jak Wam się podoba to pudełko? Kupiłybyście sobie? Myślicie, że warto? Dajcie znać.